Nie udało się z Wisłą, ale udało się z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Strzeliłeś zwycięską bramkę.
Szkoda za tę sytuację, kiedy smo grali z Wisłą. Nie se udało strzelić bramkę, ale cieszę się, co nie se udało z Wisłą, dzisiaj się udało i mamy 3 punkty i na końcu smo wszyscy zadowoleni.
W tamtym sezonie strzeliłeś 7 bramek głową. Ile planujesz w tym?
5 głową. <laughs>
5 głową i 2 nogą. To ile planujesz w tym roku?
Tak. Nie wiem, musimy dobrze pracować teraz. Jeszcze nie jestem przygotowany na 100%, musimy więcej pracować i chcę strzelić duże bramek jak ostatni sezon.
Przed sezonem miałeś kłopoty z palcem, ale jak widać, ten palec jest niepotrzebny, bo głową też można strzelić bramki.
A dobrze, teraz jest palec lepiej, boli trochę, ale z tym bolem nie można grać i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Myślisz, że kolejna bramka to już może być z Piastem Gliwice?
Mam nadzieję. Nie musi ja strzelić bramkę, można zastrzelić, nie wiem, Denis, Pilar, Sreten, to nie jest, jak da mówim, ważne, ale najważniejsze, da Cracovia wygra.